Agresywna redukcja nie powoduje utraty mięśni. Poziom łatwy. Twoje mięśnie nie znikają bez powodu. Tak długo, jak dajesz bodziec mięśniom poprzez trening, dajesz powód mięśniom, aby z tobą zostały. Twoje ciało potrzebuje energii, więc będzie spalać mięśnie. Tłuszcz również daje energię, więc twoje ciało użyje go jako źródła energii. Tracisz mięśnie, ponieważ redukujesz węglowodany, więc przez niski poziom glikogenu twoje mięśnie wyglądają na płaskie. Stracisz mięśnie tylko wtedy, gdy twoja siła drastycznie spadnie i zaniedbasz podaż białka w diecie. Także taki krótki wstępik, kochani. Ja zabieram się za jedzenie śniadania, ponieważ dzisiaj jest trening dołu, tak więc trzeba mieć energię i siłę. I tutaj Natalka zrobiła jedzenie. Takie. Tam sobie jagody. I będziemy jeść. I będziemy przechodzić do dalszego dnia. A co dalej, to się okaże w następnej części odcinka.
Idziemy do piesków.
Dobra, jedziemy do schroniska dla psów. Prowadzimy sobie pieski, później obiadek i jakiś trening dołu. No i taki jest dzisiaj plan dnia. Dzisiaj jest niedziela, 9 marca, godzina 10:30, więc już nie za wcześnie, no ale uda się zrealizować wszystkie plany. No także widzimy się później. No kochani, także posiłek przedtreningowy. Zrobimy sałateczkę, sos kostkowy
I kucharza.
i kucharz.
I kucharza.
Jemy i idziemy na trening. Jo! Dobra, jest godzina 16:18, mi zostały jeszcze nogi do zrobienia. Także nie fajnie, nie fajnie, no ale jedziemy na siłkę właśnie. Mam drivera i co? I będziemy robić nóżki. Załadowany mam 3000 kalorii ponad trochę. Na żarty jak nie wiem co, ale nie było czasu, żeby się to ułożyło nawet. Więc muszę jechać taki najedzony, ale jeszcze pół godzinki mam tak do ułożenia, więc spoko. Nie ma tego złego. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie. Nie wiem, może stówka w przysiadzie już? Nie wiem. Podjadę, zobaczymy jak to pójdzie, nie? Jak pójdzie, to pójdzie, jak nie, no to nie, zobaczymy. Ale tydzień temu było to 90 takie całkiem lekkie, więc teraz sobie spróbuję cetko. No. No i tak naprawdę to pozostaje nam patrzeć co dalej. No ogólnie dzisiaj fajny dzionek, intensywny, taki, znaczy intensywny, no.
Z pieskami się pochodziło trochę. Zobaczyłem, jak wygląda życie w schronisku. Całkiem spoko, nie powiem. Pieski mają dobrze, no ale lepiej by miały u kogoś, wiadomo. Jakby ktoś się adoptował. A jeszcze później po powrocie z siłki czeka mnie robienie jedzenia na 2 dni kolejne do roboty. Także też intensywna kolejna część dnia mnie czeka. Intensywne kolejne 4 godziny mnie czekały jeszcze, no. Półtorej godziny na trening, pół godziny na dojazd. No i tak minie trochę czasu. No ale no, czas i tak upłynie. A my decydujemy, co robimy na dany moment. U mnie to było, ostatnia godzina to była jedzenia. Jadłem nuggetsy z ryżem i z sałatką. Natalka zrobiła, także fajne. Ile tam było? Ze 120 gramów białka. No jeszcze zjadłem pakiet chipsów overbaked, ale to tego nie słyszeliście jak coś. No i tak rozmyślam, kiedy tą redukcję zacząć w ogóle. O koń. Od 20 do 31 marca będę poza domem. Nie będę miał dostępu do siłowni praktycznie. Nie będę miał dostępu do robienia sobie posiłków. Jadę w taką delegację, że tak powiem, na której nie mam własnej woli. Nie wiem, jak inaczej nazwać poligon wojskowy, więc będę zdany na to, co mi dadzą. Ale planuję po prostu zrobić sobie w tym czasie deload. Będzie to 9 tygodni mojego bloku treningowego. Będę cały czas robił treningi normalnie. Tyle, że po prostu lżejsze te treningi. Chociaż to zależy od tego, jak uda mi się trenować. Jeżeli uda mi się chodzić na siłownię normalnie, będę miał na ten trening przynajmniej te półtorej godzinki, no to wtedy sobie będę robił te treningi normalnie jeszcze i deload zrobię planowo gdzieś tak w połowie kwietnia. No i mam nadzieję, że to będzie tak właśnie, że będę mógł sobie te treningi robić tak jak należy. Bo jeszcze czuję siłę, jeszcze czuję, że mogę progresować sobie, tym bardziej, że jeszcze masa trwa i nie jestem aż tak przemęczony tym blokiem treningowym. No to chciałbym kuć żelazo póki gorące, nie? I na tych 40 już sobie robić seryjkę i na płaskiej, i na skosie. Stówkę chciałbym też już sobie tą stówką machać na te 6-8 powtórzeń. No i ogólnie tak dopiąć ten plan tak jak planowałem, nie? No ale 40 udało mi się dopiąć. 40 powiedziałem na początku tego bloku, że będę robił 40 i udaje mi się tymi 40 wykonywać ćwiczenia, więc jestem zadowolony. Stówką też <clears throat> chciałem machać, macham stówką, także też ok. Teraz te przysiady fajne jakby poszły jeszcze bardziej i wtedy to już w ogóle będzie baja.
Jedzenie to coraz ciężej udaje mi się przejadać. Mam coraz większe blokady, jeżeli chodzi o spożycie kalorii i białka na cały dzień. Ale to zależy wszystko od tego, o której godzinie zacznę jeść. Jeżeli zaczynam późno jeść, tak o 10, 11, pierwszy posiłek, który ma powiedzmy 1000 kalorii, to coraz ciężej mi ładować w mniejszym odstępie czasu te wszystkie pozostałe posiłki. Ale jak zaczynam jedzenie na przykład o 6 rano z 1000 kalorii, później w następnym posiłku jem 1000, później w następnym 1000 i powiedzmy mamy godzinę 15, a ja już mam załadowane 3000 kalorii, to później wracam sobie do domku i te 1200 kalorii, które mi zostaje, to jest po prostu na strzała, nie? No, także wszystko zależy od tego, kiedy zaczynam jeść tak naprawdę. Co innego będzie na redukcji. No i właśnie, odnośnie redukcji, no to też zastanawiam się nad tym aggressive cutem, bo wtedy mi ta siła tak może nie poleci drastycznie w dół. No wiadomo, nie można mieć wszystkiego, no. Albo leci siła i tłuszcz, albo nie leci nic, ale tłuszcz się dodaje cały czas, nie? Więc to jest taki dylemat. No ale w końcu trzeba będzie dociąć. Chciałbym zresetować trochę układ pokarmowy, zresetować układ nerwowy. Choć układ nerwowy raczej nie odpocznie za bardzo, bo treningi cały czas będą tak samo mocne na redukcji. Ciężary, nie chciałbym schodzić z ciężarów, no ale wiadomo, jak to jest na redukcji. Nie da się utrzymywać tego w 100% tak, jak było na masie. No ale będę robił co w mojej mocy, żeby to zatrzymać, nie? No i ten aggressive cut może w końcu uda mi się wytestować. Pokażę wam tutaj efekty, jak to poszło, więc możecie dawać też znać, czy chcecie coś takiego zobaczyć. Ja osobiście jestem ciekawy tego aggressive cuta, bo zapowiada się to naprawdę interesująco. Jeżeli to jest takie, jak myślę, czyli wiecie, no miesiąc redukcji, ja miałbym zrzucić tłuszcz, nie tracąc w ogóle praktycznie mięśni, a dodatkowo właśnie oczyszczając się z tej treści jelitowej, no to to jest bajeczne rozwiązanie, nie? Wiadomo, nie będzie to takie docięcie do, nie wiem, 10% tkanki tłuszczowej, ale pozwoli mi to na dalsze budowanie masy mięśniowej bez utraty masy mięśniowej. Także, no, obiecujący zamysł. No ale wiadomo, wszystko, co jest obiecujące, ma też swoje wady. Ja jeszcze tych wad nie poznałem za bardzo.
Oprócz tego, że hormony mogą się rozregulować i siła może drastycznie spaść, no to nie wiem, jakie mogą być inne skutki uboczne. No ale wszystko to jest przed nami, nie? Trzeba to po prostu wytestować. Jak nie wytestujemy, to się nie dowiemy nigdy, o co chodzi w tym. Także kochani, widzimy się na siłce. Dzisiaj dzień nóg, także fajny trening się szykuje. No i co, do zobaczonka.
Dobra kochani, tak więc zaczynamy trening od ławki rzymskiej. Tutaj mamy na celu zaktywować dwójki do pracy i rozgrzać delikatnie mięśnie przed przysiadami. Tutaj robię wariant taki, że zginam się do pozycji embrionalnej i prostuję tułów. Następnie są to siady 60 kg na rozgrzewkę, następnie jest to 80 kg i tutaj wydaje mi się, że mógłbym robić troszkę większy zakres w kolanach, aczkolwiek mam taki problem, że kolana delikatnie strzelają. Nie wiem, z jakiego powodu jest to, mam w ogóle tendencję do wypadania rzepek, także też uważam na to. No jak mnie boli cokolwiek podczas treningu, no to już przestaję to robić i tutaj delikatnie się o to obawiam. Po stówie weszło 90 kg. Tutaj sobie dokończyłem seryjkę na spokojnie. Weszło to całkiem przyjemnie, czwóreczka się spompowała niesamowicie. Jestem zadowolony, jak te siady fajnie idą. Następnie spróbuję na wolnym ciężarze sobie porobić te przysiady. Później było to wypychanie na suwnicy. Ciężar to było skromne 200 kg na 12-13 powtórzonek. Tutaj miałem delikatnie ograniczony ruch przez mój wielki brzuch. <laughs> Mam nadzieję, że jak schudnę, to ten zakres się delikatnie zwiększy. No i następnie mamy wchodzenie na podwyższenie. Tutaj też ten ruch jest delikatnie krótki, no ale niesamowicie czuję tutaj czwórkę, jak ona płonie, więc nie wydaje mi się, żebym robił to jakoś mega źle. Choć ja rozumiem, że niektórzy się znajdą ludzie, co powiedzą, że kurde, no co ja w ogóle wyprawiam. <laughs> No i to jest spoko, nie? Ja nie mam nic do tego. No i następnie zakończamy trening już wypychaniem nóg w tył. Tutaj bardzo mocno skupiam się na tym, aby poczuć dup i dwójki. No, wydaje mi się, że dobrze wykonuję to ćwiczenie, choć czuję czwórki, ale to nie wiem, czy dlatego, że robię dużo ćwiczeń na czwórki ogólnie w tym planie treningowym, czy po prostu wykonuję niepoprawnie to ćwiczenie. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli wiecie, jak to wykonać i macie jakieś wskazówki, to śmiało piszcie. No.
Dobra, kochani, trening zrobiony jest super. Wszystko weszło jak należy. Stówka dzisiaj na 6 poszła na przysiadach, także jestem zadowolony. Cały czas się udaje progresować w tych przysiadach. Poza tym 200 kg na suwnicy na 13 powtórzeń. Dzisiaj robiliśmy to po przysiadach, tak więc szło nieco ciężej, aczkolwiek 200 kg to jest odpowiedni ciężar już na te 12 powtórzeń. I bardzo fajnie czuję czwóreczki, naprawdę pierwsza klasa. 7 serii dzisiaj wleciało na czwórki. Myślę, że to jest optymalna ilość. Czwóreczki fajnie zaczęły rosnąć w tym planie treningowym, więc też jestem z tego zadowolony. Po raz pierwszy robię właśnie nogi 2 razy w tygodniu i naprawdę czuć różnicę. Jak miałem jeden dzień, to naprawdę niebo a ziemia. No, tak fajnie się już odseparowują te czwóreczki, że aż polubiłem robić nogi dosłownie. Mimo że wychodzę z tego treningu zmęczony, to mało powiedziane, no bardziej niż zmęczony, to jestem usatysfakcjonowany i czwóreczki naprawdę zaczynają się odseparowywać i zauważam różnicę właśnie. Częstotliwość treningu naprawdę daje dużo. Więc jak macie możliwość robić na przykład 5 treningów w tygodniu zamiast 4, to róbcie jak największą ilość w równych odstępach czasowych. No i będziecie mieli wtedy najlepsze rezultaty. Gdybym ja mógł, to ja bym robił klatę i plecy, ogólnie górę, robiłbym 3 razy w tygodniu najlepiej. Poniedziałek, środa, sobota na przykład, nie? I to by było najbardziej właśnie optymalne dla mnie na przykład. Dla każdego tak naprawdę. I może tak zrobię też w następnym bloku treningowym. Zastosuję sobie 5 jednostek treningowych i to będzie też w porządku z tym, że rozłożę objętość na wszystkie poszczególne dni. Na przykład teraz jak siedzę sobie półtorej godziny na siłowni, to wtedy będę sobie siedział godzinę, a i tak objętość będę miał wysoką, nie? I cały czas bodziec dam bardzo dobry do wzrostu dla mięśni. Tak więc to będzie chyba najbardziej optymalne, no ale to wtedy będziemy kombinować od przyszłego bloku. Póki co się skupiam jeszcze na tym bloku, co robię teraz. No, ale już plany delikatne coś tam się kreują w głowie. No, ale tak to kończymy dzisiaj dzień. Ja wracam, robię sobie jedzenie na poniedziałek, wtorek i na dzisiaj jeszcze, bo zostało mi 1200 kalorii, a mamy godzinę 19, a ja o 21 chcę iść spać, więc mam tak naprawdę półtorej godziny, żeby to wszystko ogarnąć, ale mam nadzieję, że się uda. No i co? I będę kończył vlogaska i się z wami żegnał. Także dziękuję wam za obejrzenie i widzimy się w następnym odcinku. Siemano.